No, jesteśmy w następnej miejscowości.
W pensjonacie.
Tak, jesteśmy w nowym miejscu. Mamy basenik. Tutaj sauna i kawkę sobie pijemy i odpoczywamy. Kosimy trawkę.
Basen się grzeje.
I basen oczywiście się grzeje. I pójdziemy sobie popływać. Może nie dzisiaj, zobaczymy. No to narka.
Następny pracownik jeździ i kosi trawkę, proszę, jak ładnie. Tam nie ma trawki. To trzeba na trawę się skierować. <laughs> Jakie to jest sprytne.
Tak, Gabusia siedzi z koleżanką i czyta sobie książkę. No, ciekawostki same. No, ale tu ciekawie. I kolejny Gradierwerk. Piękna tężnia. Tak, piękna tężnia. Jesteśmy właśnie tu. Bad Westernkotten. A tu kolejna figura. No, popatrz.
Ona jak ten chomik
Cześć.
w kieracie.
Wow.
Wyciąga tu włosy.
Niesamowity.
Z jednej tężni do drugiej i następnie. Elegancko. Piękne to drzewo w teatrze. Siedzimy i oddychamy. Ale jak? O, właśnie tak, pięknie. Ha, ha. No to idę też. Narka.
Huśtawka dla dorosłych.
Ale pięknie. Super.
Zrobili dwa takie dla dziadków. <laughs> Pięknie. No takich jeszcze nie widzieliśmy, nie?
Tu okazałości odcięte. No super. Tak, i ptaszki. O, samochód czeka. I idziemy. Zbliżamy się do łebków. O, cztery strony świata. Patrz ty, <laughs> jak w Bonn. O. Und kalt.
Ja ich sehe nicht. Aber morgen wird bestimmt viel wärmer.
Da ist. I tak mamy sobie tu przyjemnie. <laughs> Pięknie. Ale tu mamy pięknie, jaka pogoda, a Myszuś odpoczywa. No elegancko, naprawdę warto. No i wchodzimy na basenik, a tu Gawusia sobie pływa. Elegancko. Super.
Takiego mamy tutaj przyjaciela, o.
I nadjeżdża. A, Hilfe! No. Hat gut verstanden. Tschüss. <laughs> Wunderbar.
To są mięciutkie takie.
No. Jakie szareńkie. No idą tam coś jeść.
Jestem przy starym młynie wodnym. To są pozostałości. Woda leje, pięknie ciągle schodki, koło już.
O!
Jesteśmy znowu przy termach. Taką fontannę tutaj mamy ciekawą. Mamy tutaj taką fontannę z ptaszkami, z kwiatuszkami. No i z Piotrusiem, który też nagrywa.
W dali są widoczne ławeczki w takim właśnie pięknym, naturalnym parasolem. No super! I znowu piękny, głęboki oddech. Jesteśmy przy tężniach. Idziemy do środka, do kurhali.
<laughs> Jesteśmy w Małpim Gaju.
Gabusia na siłowni znowu. Piękna ta siłownia. W parku, o, w dali wiewiórka, super.
Piotruś jedzie. Tak, ja zeszłam. A teraz Piotruś maszeruje sam beze mnie. Mamy tutaj taką całą siłownię. Popróbowaliśmy kilka urządzeń na bioderka, na kolana, wysiłkowe. Co kto sobie życzy. Spielplatz dla dzieci. A? Maszerujesz, tak?
Dziękuję.
I odpoczywamy sobie. Nóżki w górę. Pod tężnią. Super. Do widzenia. Piękne mosteczki. Kwiaty. Elegancko. Grüß Gott, szczęść Boże.